Papież zaskoczył świat i zwrócił się bezpośrednio do Polaków. Poprosił o jedno. Papież Leon XIV postanowił zwrócić się bezpośrednio do Polaków. Każdy powinien wziąć sobie jego słowa do serca. Leon XIV papieżem. Papież Leon XIV to pierwszy papież pochodzący ze Stanów Zjednoczonych Ameryki. Jego wybór na 267 papieża Kościoła katolickiego miał miejsce 8 maja 2025 roku, kiedy to przyjął imię Leon XIV. Choć Robert Prevost uczestniczył w licznych wydarzeniach kościelnych, przez większość czasu pozostawał w cieniu. Pełnił raczej rolę osoby wspierającej niż głównego protagonisty wiary katolickiej. Warto także zwrócić uwagę na nietypowy wybór imienia, Leon XIV. Należy w tym kontekście zauważyć, że poprzedniego Leona, czyli Leona XIII, uznawano za papieża szczególnie wrażliwego na losy zwykłych ludzi, twórcę nauki społecznej Kościoła, często nazywanego papieżem robotników. Wybór tego imienia może sugerować, że Prevost zamierza iść w podobnym kierunku, stawiając na sprawy społeczne i dobro wiernych. Warto zauważyć, że Leon XIV nie skończył nawet 70 lat, więc można się domyślać, że jego pontyfikat będzie raczej długi. Leon XIV spotkał się z Karolem Nawrockim. We wrześniu doszło do znamiennej wizyty Karola Nawrockiego u Leona XIV w Watykanie. Wydarzenie miało przede wszystkim charakter symboliczny i miało miejsce w papieskiej bibliotece. Przed spotkaniem doszło natomiast do pewnego skandalu z udziałem Leona XIV. W mediach społecznościowych pojawiło się wiele zdjęć dokumentujących wizytę urzędującego prezydenta u papieża Leona XIV. Na jednym z ujęć widać, jak papież patrzył na obraz, który otrzymał od prezydenta Polski Karola Nawrockiego. Wizerunek przedstawiał Matkę Boską Gietrzwałdzką. Tego rodzaju gesty z pewnością zostaną zauważone i docenione przez obserwatorów i ekspertów na całym świecie. Leon XIV zwrócił się z prośbą do Polaków.
Dość niespodziewanie Leon XIV podczas audiencji generalnej w środę 1 października skierował pozdrowienia do pielgrzymów z diecezji włocławskiej, prosząc jednocześnie, aby Polacy otaczali modlitwą sprawy szczególnie ważne. Proszę was, byście w tym miesiącu codzienny różaniec ofiarowali w intencji pokoju. Niech wam towarzyszy opieka aniołów stróżów. Dodał również, że Kościół nie powinien dominować nad innymi, lecz nieść radość tym, którzy są umiłowani, nawet jeśli nie zawsze na to zasłużyli. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia w kontekście globalnych wyzwań, konfliktów i napięć, które dotykają współczesny świat. Przesłanie papieża łączy wymiar duchowy z praktyczną troską o życie wspólnoty, przypominając wiernym, że modlitwa, solidarność i życzliwość mogą być realną odpowiedzią na niepokój i trudności otaczającego nas świata.